No, to jest ten, ale w ogóle wydaje mi się, że...
I am an engineer.
Okay, so take it, sure, yeah. Take it, yeah, like it's yours, yeah, sure, go. Yeah.
Damn right, damn right, damn right.
Yeah. I hope somebody will steal your tires, motherfucker! <laughs> Wait, wait for me, no! Whoa, whoa, dude, dude, chill. Okay, go. Anybody knows any songs? Fun German songs? Wait for Peppa.
Come in, boy.
Come on, we're late.
Yeah.
Go, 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 go.
Yeah, boy. Go, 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 go. So, you guys Nazis?
You're finally awake.
Yeah. <laughs>
Nazis? Yeah. Of course we are Nazis. Can't you see all the uniforms?
You can see the SS symbol on your
Yeah.
You were trying to cross the border, yeah?
see the SS symbol in your uniform, bro.
Yeah.
You have something against them?
Hans?
Are you racist?
Hans, do you know him? Are we what?
Panzerwaffle?
Strummenvieren. Was?
Wafelki.
Oh yes, yes.
Off the road, you fat fuck!
Oh my god, and you.
Off the road! Your pee-pee is small! <laughs> Strzelił. <laughs> Wait, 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 wait. Where are we going?
Wait, wait, wait. Look towards the driver's seat.
Driver, where are we going?
Do you see this truck has a cabinet?
Yeah. I thought we were going to the winery.
What the fuck, man? Why does this truck have a cabinet?
For wine.
What do you think they store there?
Wine, dude. You think, why the hell we are in France? We're here for their fucking wine.
Why does this truck have a cabinet?
Nie, to już są Niemcy.
Why do you think, what do you think inspired the devs to put a cabinet on this truck? Because the devs had to model that shit, you know?
I'm telling you, it was wine. Like, they were like thinking, why would Nazis conquer all the France? Why? And the only reason, because not women, of course, would be...
Both of us, both of us.
Whoa, whoa, whoa. But it's only a truck.
Oh, get out, get out.
Wysiadam.
Would be wine.
Yeah. Let's spade him.
Yeah, explosives.
What he's got? What he's got? Does he have any golden teeth?
Oh yeah, he has naked picture of his wife.
Any golden teeth? Oh, whoa, whoa, whoa.
Super. Salva, żyjesz?
Ah.
A, zabiłem właśnie kogoś, kto go naprawiał.
Push! On the right side!
Send my guys back to bridge.
Dobra, od razu się mogę deployować. 2 sekundy.
Looks like it's helping.
Uff, udało się. Nie! Zginąłem! Wyłonił się z tego domku, co tam był. Nie wiem, czy Salva widziałeś.
Nie, nie widziałem, jestem w trawie znowu.
Kurde.
My side is clear. Near me. You can pass clearly to the right from the bridge.
Ale jednego z noża zabiłem.
Got him! Got him! It's okay. Boys!
Nie, są tu.
Ja, ale przecież ja tu jestem, stary, patrz. Hey, hey guys! Guys! I'm here.
Nie, ale są po drugiej stronie, są po drugiej stronie.
Ja jestem po drugiej stronie.
Po drugiej stronie drogi. Po drugiej stronie drogi.
Aha, no. Ale nie, aha, dobra, ja mówię, ja krzyczę do tych, co strzelają, stary, z tamtej strony, wiesz, jak to się nazywa? Rzeki.
Boże, granat.
<laughs>
Są po drugiej stronie drogi od ciebie.
But boys, we have to start breaking out, putting.
Są po drugiej stronie od ciebie, Salva.
Milka, czy ty zdradzasz właśnie naszą pozycję?
No.
We need people back at
Widziałem kolesia, który szedł w naszą stronę, więc musiałem go zdjąć.
Tak. Dobra.
Dove Bridge, guys.
Poważnie, poważnie, on tu leży.
We're gonna lose Dove.
Znaczy już leży, bo martwy, ale był tu.
We'll be right.
No, we won't be. Can somebody go back to Dove, please? George Hotel, go back to Dove.
I dostałem heada. Więc uważaj.
We'll be right, mate. Don't worry.
Komin, chodź.
Quick on this point, we'll get it, and then for a finish hard.
Tylko uważaj, z tej strony są przeciwnicy.
Shit.
Quick and hard, mate. Let's go.
Powoli, po prostu powoli.
Okay, I'm the one that's running around putting up
Jest przed nami, jest tutaj.
Because we're capping.
all these garrisons.
Look, we're capping now.
Kolejny.
We're capping.
Yeah, we don't.
Czołg.
Yeah, we don't really
Mówiłem.
Pamiętaj czołg.
need all these people though. We need them at Dove, and we're losing.
No dobra, dobra.
I tracimy most.
Can you go back, please?
I don't fucking care. Ja już się tam nie wracam. Komin wal. Jakbyś trafił w wieżyczkę, to by było fajnie.
All right, boys. There's no use in even taking this anymore. We're gonna lose Dove.
Milka mogę znajdować. Nie wierzę. No, wyjebało mi grę zaś, chłopaki.
Is there anybody going back to Doge?
Jezu, to co ty z tym masz?
Wiem, stary, mała.
Coś tu chodzi.
Widzę ich posterunek.
Yeah, I think we're done anyway.
Mnie nie pyta, ile punktów.
Zobaczył nas!
Yeah.
O Boże, I'm suppressed.
I hello,
Ale krzyczysz.
All right, wait.
No i ludzie. Żyjesz dalej?
Tak!
Bo zdjęło posterunek.
Tak, no bo tu stary, oni wyszli z tego czołgu i zaczęli tu wchodzić. Jednego zabiłem.
Poczuli presję.
Tak.
Ale najbardziej mnie boli w tym wszystkim, że mi się kasuje cały progres meczu, no nie? A naprawdę miałem go sporo i zaś będę miał na koniec kurwa 3 kile. No. Liczne.
No ja na razie mam tylko 10 chwil.
Na error mam coś tam, exception instruction, to było znaleźć, znaczyć wszystko.
Oni bardzo mocno chcą mnie zabić.
I'm heading back to Dead Man's Corner.
To szybko stawiaj ich opika, jak możesz.
Nie mogę, bo jestem zaraz przy nich. Stary, zobacz, gdzie jestem ja, a patrz, jak teraz zrobię atak marker.
Wiem.
Tak się, bunker nazywa się.
To tak ci powiem, po drugiej stronie drogi tam widziałem od nich garnizon.
Dobra, są miejsca.
Teraz jeszcze jest typo. Nie ma.
Two players in queue, mimo że jest 91 graczy, to ja za chwilę będę, chłopaki.
A ten tank tam cały czas jest, a ja ich tu morduję. Także już dwóch typów ściągnąłem. Jeszcze słyszę, jak idzie trzeci.
A to nie. To wiesz co? Ja pójdę na artylerię. Oznacz mi go.
Typa? Pojedynczego? <laughs> Nie mamy amunicji.
Tak. <laughs> Albo nie, dobra, ja wiem, gdzie strzelać. Ja wiem, gdzie strzelać. A, faktycznie nie mamy ammo. O kurde. A mogło być tak dobrze.
Właśnie tu kurwa leci bombing run. I to nie jest nasz bombing run. <laughs> They just used bombing run on my marker for some reason, and the tank is moving still.
I'm just going to redeploy bridge.
Ale harczy strasznie ten tank teraz. Dwa tanki chyba to są nawet.
Jezu, cały garnizon na ciebie pójdzie.
Wow! Nie, strzelają tutaj zaraz mi nad głową ciągle. What do I do? A, rusza się.
Salva, bądź tak, oszczędzaj amunicję.
Spokojnie, jeszcze mam 9 magazynów. Jeszcze jeden jest wzdłuż drogi. Two tanks on my marker. Three tanks on my marker.
Command, any idea what you want us to do?
No jeszcze coś tu jedzie. Ale oni tu na pewno zrobili garrison, nie?
Właśnie nie widziałem tam garnizonu, jak się spawnowałem. A w sensie, że wróg?
Słyszę, że coś tu jeździ, no. Wróg, wróg.
Tak, to wróg miał tam garnizon po drugiej stronie drogi.
Dobra, przejechał ten supply truck, już tam jadę. Czy idę go spierdolić? Nie, to jest tylko outpost.
I wróg gdzieś siedzi na naszym punkcie.
Nie ma tu garrisonu. To są tylko outposty, stary. Już ktoś mnie zobaczył. O fuck. O fuck.
O, pojawiłeś mi się.
Kurwa, kolejne coś jedzie. Nie. O, tank.
Ach, zaszli mnie w końcu. W końcu mnie znaleźli. Ech.
Are those friendly supplies or enemy supplies that have just been dropped over flag position?
Friendly.
Oj, spadłem.
Spokojnie, jadę robić garnizon, chyba że znowu mnie ktoś okłamał, kurwa, z tą mapą tu. Nie gadajcie.
Co, zginąłeś?
Cannot drop supplies over here.
Bo nie są suppliesy dropnięte nasze? Tak, nasze.
To daj tam chociaż jakiś opik.
To jakoś, kurwa, wyjechać stąd.
Could you boys who are helping us out on flag position try and help out a bit, please? We've got an entire other company pushing us.
I'm trying to get my guys over there now, but they're a bit stuck.
No.
Gdzie były te suppliesy?
Jezu, gdzie ja się zespawnowałem?
Piona. Wypchnij mnie!
Ja mnie potrącisz. Dawaj, dawaj. Do tyłu.
Próbuję, stary. Cały czas.
Nie na mapie. Gdzie wy jesteście?
Zobacz sobie, <laughs> gdzie jesteśmy, tak zaraz na lewo od punktu.
Tak.
No please, wypchnij się, kurwa, no.
No.
no, No, bo garnizon postawimy.
Dawaj, dawaj, dawaj. Push, push.
No. Powiedz, że się udaje trochę chociaż. Komin, jak to wygląda?
Źle. Jak bardzo nie mogę pchnąć nawet.
Tak utknąłeś bardzo z tyłu.
Can we get a garrison, please? D Squadron, you're literally just ran past supplies at Coote Bridge there, where you could have just built a garrison.
Spróbuj tak lewo do tyłu, prawo do przodu. Oj, oj, oj. O, o. No, prawo do przodu.
Rozbujaj, rozbujaj to.
H Squadron, can you build a garrison on the 50 supplies at Duve Bridge, please?
Yeah.
Ktoś coś gadał, nie wiem kto.
Cheers, thank you.
Lewo do tyłu, ale poczekaj, bo musisz najpierw prawo skręcić. Bo on jak kręci kierownicą, to nie jesteś od razu w prawo. Musisz poczekać, aż ona się przykręci. I teraz.
Need him, just put down
Tak, teraz.
Stary, ja cały czas próbuję. Dobra, trochę się ruszam.
You're just gonna mow us down in a linear fashion.
Jeszcze raz komin, bo krzyczał mi jeden typ do tego.
Trąbie, chodź.
No idę, biegnę.
Commander, is it possible for me to get a supply drop on Deadman so my engineer can build some nodes?
Czy to nasze supply lecą na Dead Man's Corner?
Chyba nie. Czekaj.
Cheers,
Dobra.
A nie, nasze, nasze.
Nasze?
Dobra, pozwól, że ja ją rozbujam, nie będę się zatrzymywał ani na sekundę.
Zapierdalaj jak ja w ostatnim meczu. Zapierdalaj tu. Patrz. Prosta linia. Prawie.
No ale drogą, nie? Czy chcesz po tej wodzie?
Nie, tu nie ma. Aha, no dobra, jeżeli to jest według ciebie droga, no to tak. Nie, zapierdalaj. Jak bądź, komin. Prosto. 700 metrów. Zapierdalaj. Teraz. Przeładowuję, przeładowuję, <laughs> przeładowuję. Jedź, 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 jedź. Okej, stop, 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 stop.
To jest.
Czekaj, czy tu jest garrison jakiś postawiony? A, jesteśmy na bridge'u. Dobra, jedź dalej. Tu jest garrison. Zapierdalaj.
There is an enemy tank on my marker.
Nie, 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 nie. Co, gdzie ty jedziesz, komin?
Shit, fucking shit.
No. Okej, to jest to. O. <laughs> Ale była akcja.
Nie, ze złej strony tego silosa przejechałem. <laughs>
Była akcja, kurwa, między przeładowaniami.